Siema, tu Vortex. Witam was w dziewiątym odcinku na moim kanale ze serwera Calm Story. W dzisiejszym odcinku będziemy testować nową pracę, którą dodali niedawno. Jakieś tak myślę z 8, 7, coś takiego, jakieś parę godzin temu, nie? Obecnie, bo teraz nagrałem o jakiejś piątej. Jest to praca konwojenta. Cóż, ta praca jest jak na razie opłacalna, powiem wam. Za wszystkie 10 walizek ostatnio dostałem chyba no jakoś tak, tak 4000, jakoś tak chyba 3700. Więc jak mówię, ta praca jest opłacalna. I chciałbym pokazać wam, co się mniej więcej na tej pracy robi, więc jak dojdziemy do pierwszego punktu, to jakby ktoś jeszcze nie wiedział o tej pracy, to po prostu wam pokażę, co tu się no, robi po prostu, nie? Na tej pracy. Dobra, więc załadowaliśmy i teraz musimy jechać. Gdzie mamy jechać? Do Los Santos właśnie, do Los Santos. No to czasami jest po prostu daleko strasznie są te punkty, czasami są blisko. Jak na razie mamy, jak widzicie, 31 300. No miałem wcześniej 100 tysięcy, ale no już jakby można powiedzieć zaklepałem sobie u takiego jednego gościa w komisie Jestera, tak, bo Jestera planuję kupić teraz, bo Feniksa jest trudno znaleźć i nie chcę, bo trudno właściwie znaleźć czystego, bo taki z tuningiem to łatwo, nie? Tylko że on chodzi po jakieś 200 tysięcy. A ja jakbym chciał kupić czystego, to go właściwie chyba nie znajdę. Więc pomyślałem sobie, że no cóż, zamiast Feniksa kupię chyba po prostu będę zbierał na Jestera, nie? Więc zaklepałem sobie u gościa zamówienie na Jestera. I cóż, dałem mu 70 tysięcy jak na razie i tam mam mu oddać 50 tysięcy, w sensie, że przy odbiorze Jestera. Więc no, tak sobie myślę, że po prostu będę zarabiał ciągle na tej nowej pracy, bo rzeczywiście ona się opłaca. Wcześniej na rybkach, gra etem ciągle pracowałem. I cóż, no rybki, łowienie ryb nawet jest spoko praca, tylko że po prostu dużo czasu zajmuje, jakby po prostu ogólnie jakbym chciał 1000 przynęt, to na jeden dzień starczy właściwie, a ja to robię chyba w jakiś tydzień, te 7000 przynęt, więc po prostu No, taka praca może być, tylko że długo się na nie zarabia i jak się chce, to naprawdę nawet jak się kupi 7000 przynęt, to dostanie się, właściwie ja dostałem ile? 100k? Prawie, bo tam chyba no z 800 brakowało do 100k, ale i tak już miałem właściwie już ponad 100 tysięcy, jak widzieliście na poprzednim odcinku. Czyli rybki się opłacają jeszcze, mimo już są po tym, po jak to się nazywa, no po nerfie, to i tak się jeszcze opłacają i no właśnie teraz dodaję tą pracę konwojenta. I tą pracę to pewnie też znerfią, jak znając życie, bo to już jest właściwie klasyk na tym serwerze, że nowa praca to już od razu znerfią po, nie wiem, może jakichś 3 dniach, coś takiego po tygodniu. Więc no, pracuję jak na razie na konwojencie z tego powodu, iż no ja muszę zrobić na właśnie Jestera i na tej pracy jak na razie się najszybciej zarabia. No ale potem jak wiadomo, nie, będzie potem gorzej się zarabiać, więc jak na razie to jest najszybszy zarobek. Więc naprawdę jeśli, tak powiem wam jeszcze wymagania właściwie do tej pracy, potrzebujecie kategorię C oraz 850 cannon pointsów. Ja mam 5000, więc no, jak widać 5169, więc jakby, no dla mnie to w sumie chuj, nie ma różnicy, bo i tak właściwie, no, na każdą pracę bym mógł właściwie dostać się, nie? Więc no, ta praca jak na razie, jak już mówiłem, jest bardzo opłacalna, ale potem oczywiście ją mogą znerfić, więc jakby teraz nagle takie najbardziej opłacalne prace to właściwie są no, rybak, lawety i no, kopalnia, a teraz to jeszcze konwojent jak doszedł, to wiadomo, nie? Dobra, więc zbliżę się, zbliżę, zbliżę, kurna, no, nie umiem się wysłowić. Jesteśmy już przy punkcie w Los Santos i co to się robi? Przepisuje się kod PIN. Trzeba prawidłowo, jak widzicie ten na górze, trzeba przepisywać kod PIN. Czyli tak, to będzie 3, 2, 7, 6, 9, 4. Dobra. I akurat już sekunda była i no. No i dobra, więc mamy dodatkowe wynagrodzenie 1%. I po prostu jeśli przepiszemy prawidłowo kod PIN, to dostaniemy no, dodatkowe wynagrodzenie w postaci 1%, a jeśli się to po prostu nam spadnie na przykład do minus 1, albo po prostu nam odejmie od, jeśli na przykład mamy 10%, to odejmie nam po prostu minus 1% z tego. Albo po prostu jeśli dobrze wpiszemy za na przykład drugim razem kod, to właściwie zostanie po prostu dodatkowe wynagrodzenie nieruszone. I będzie takie same. Chwilę, to może ja tutaj sobie po prostu, chwilę, bo tu jest punkt. To tak jakby trochę zjebałem, bo mógłbym już pod prąd jechać, ale chuj. Dobra.
Dobra, pojedziemy pod prąd. I tak adminów nie ma, więc chuj. Cóż, więc jak na razie, jak widzicie, ta praca, jak już mówiłem, już kurwa czwarty raz, praca jest opłacalna i no i po prostu na niej będę zarabiał, dopóki nie zarobię na Jestera, więc pewnie następny odcinek będzie albo no po prostu z driftowania Alfą nową, tak, trzecia część będę nagrywał, albo po prostu będę no już 10. odcinek nagrywał z serwera Calm Story, mianowicie kupno Jestera. I pewnie w 10. odcinku po prostu wam pokażę, jak ten Jester wygląda i pewnie będzie miał kosmiczne ID, czyli kurwa 5000. No ale wiadomo, bo to już dawno nie kupowałem żadnego nowego auta oprócz kurwa Alfy. Alfa to było ostatnie auto, jakie do tej pory kupiłem i no nic dziwnego, że się dużo zmieniło, nie? Dużo aut pokupywali ludzie. Więc no, tak jakby... Oczywiście w 10. odcinku, jak będę z tego nagrywał, to będę tuningował, oczywiście lekki tuning zrobię. Jestera. Może nie full tune, bo pewnie zarobię sobie prócz tego to jeszcze z 20 tysięcy, czyli będzie gdzieś tak na jakiś lekki tuning wizualny, jakiś może silniczek jak starczy, coś takiego. Więc no. Dobra, więc myślę, że chyba od tego momentu, jak skończymy ten punkt, po prostu będę przyspieszał film i powiem wam, ile dostałem. Jak na razie dostałem no 8 stów, czyli no tak niecałe, czyli no mówię dla tych, co po prostu no dla ludzi, którzy mają dużo CP, to polecam bardzo tą pracę, ponieważ się, jak widać, jak na razie opłaca. A więc gdzie mamy kolejne punkty znowu, kurwa, w Los Santos, dobra. Więc od tego momentu no będę go po prostu, będę przyspieszał znowu film. Nie lubię tego robić, ponieważ znowu szanutki, kurwa, wyszukiwać na YouTubie albo coś innego, ale chuj z tym. Więc cóż, widzimy się, jak wszystkie walizki rozwiozę. Więc no, cóż, siema.
Dobra, więc witam was po krótkiej przerwie. Znowu. Jakieś 10-minutowej, jakieś 15, coś w tym stylu. I zrobiliśmy gdzieś tak, no 4,5 tysiąca. Może trochę mniej. Ale cóż, jak na razie to się praca się bardzo opłaca. No, trochę się zrymowało, ale chuj. Więc do tej pracy, jak już wspominałem, potrzebujecie kategorię C oraz 850 CP. No, inaczej, no, nie da rady. Cóż, więc to było na tyle, bo zaraz za 10 minut kurna serwer resetują, więc ja bym musiał szybko pojechać na konwojenta i żeby tam się potem zrespić. Dobra, więc cóż, to było na tyle. I do zobaczenia w, myślę, albo 10. odcinku, albo w kolejnym odcinku z driftowania Alfą na tym serwerze. Siema.